Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jaki płaszcz warto wybrać na sezon jesienno-zimowy i jak go dobrać do danego typu sylwetki. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od tego, jaki płaszcz warto wybrać pod kątem składu. Warto właśnie zwracać uwagę na skład płaszcza, bo często są piękne płaszcze w sklepach, które udają wełniane płaszcze, a tak naprawdę są w stu procentach poliestrowe. No i zawsze zastanawiałam się, dlaczego jest mi zimno w takim płaszczu, no i teraz mam odpowiedź. Po prostu poliester jest sztucznym materiałem i nie będzie Wam trzymał ciepła, więc lepiej wybrać właśnie płaszcz wełniany. Kolejna sprawa to materiał, z którego jest zrobiona podszewka. Tak warto zwracać na to uwagę, bo jeżeli będziecie mieć wełniany płaszcz, a podszewkę z poliestru, to ten, to wełna z zewnątrz może nam niewiele dać, bo po prostu poliester będzie przy ciele, więc lepiej wybrać właśnie podszewkę też z materiału jakiegoś oddychającego, czyli na przykład z bawełny, z wiskozy czy z acetatu. I warto poświęcić troszkę więcej czasu, żeby znaleźć taki idealny płaszcz z naprawdę fajnego materiału, bo są takie, <laughs> uwierzcie mi, tylko no, trzeba poszukać, bo te płaszcze z poliestru są na każdym kroku i można tak naprawdę też dużo pieniędzy wydać na taki płaszcz, bo też takie płaszcze potrafią być kosztowne. Więc lepiej wydać te pieniądze na płaszcz, który naprawdę będzie lepszy, który będzie Wam trzymał to ciepło, nie będziecie marznąć, nie będziecie się pocić w tym i starczy Wam na lata i będzie po prostu lepszy jakościowo. Teraz przejdziemy sobie do kwestii koloru takiego płaszcza. Najbardziej uniwersalnym kolorem jest kolor czarny i on będzie pasował tak naprawdę i na co dzień, i na wieczór, i na jakieś wyjścia, na uroczystości. On będzie takim, wiecie, uniwersalnym kolorem, który będzie pasował tak naprawdę do wszystkiego. Jeśli jednak nie lubicie czarnego lub czujecie się w nim jakoś niekomfortowo, to możecie spróbować z kolorem granatowym. On też jest bardzo uniwersalny, bardzo elegancki, nawet bardziej elegancki niż czarny. I też nam się sprawdzi na co dzień, na każdą okazję tak naprawdę, więc sobie spróbujcie, jeśli czarnego nie lubicie. Kolejne kolory, o których chcę wspomnieć, to jest brązowy, beżowy, karmelowy. Najbardziej właśnie karmelowy, przynajmniej w moim zdaniem, wygląda po prostu przepięknie jesienią. To jest taki naprawdę fajny, szlachetny kolor, który sprawi, że ta stylizacja będzie ciekawsza. Idąc w trochę jaśniejsze jeszcze kolory, to płaszcz w kolorze białym, ecru czy kremowym potrafi naprawdę przepięknie wyglądać i tą całą stylizację zmienić na naprawdę, ta stylizacja będzie wyglądać tak bardzo elegancko i styl. No i na pewno taki jasny płaszcz trzeba będzie troszeczkę częściej oddawać do prania, no bo przez to, że właśnie jest jasny, to może szybciej się brudzić, szybciej będzie to widoczne. Ale naprawdę warto mieć taki płaszcz w swojej szafie, jeśli oczywiście dobrze się w nim czujecie, bo pamiętajcie, że musicie się dobrze czuć w danym płaszczu, w kolorze, czy w ogóle w jakimkolwiek ubraniu tak naprawdę. Ja po prostu białe płaszcze uwielbiam, w tamtym roku sobie kupiłam jeden i uważam, że to naprawdę całą stylizację zmienia, jest od razu tak się wygląda tak promienniej, bo to jest, wiecie, jednak duży <laughs> element garderoby, więc yy, no jest widoczny i, i do tego na przykład brązowe dodatki dodać i to wygląda po prostu super elegancko i pięknie. I teraz przejdziemy sobie do różnych typów sylwetek i porozmawiamy sobie o tym, jaki warto wybrać płaszcz do danego właśnie typu sylwetki. Tylko pamiętajcie jeszcze, że jeżeli któregoś płaszcza nie wymienię, który macie, a macie dany typ sylwetki, to, to nie znaczy, że macie nagle go wyrzucić. Oczywiście nie. To są takie, wiecie, zasady, które się przeważnie sprawdzają, ale jeżeli macie jakiś swój ulubiony płaszcz, w którym czujecie się świetnie i którego tutaj nie wymienię, to oczywiście zostawcie go, macie się czuć świetnie w swoich ubraniach. Pamiętajcie, to jest najważniejsze. Pierwsza sylwetka, o której chcę powiedzieć, to jest klepsydra i tutaj mamy pełne biodra, biust i pięknie zarysowaną talię, czyli taką, powiedzmy, idealną sylwetkę, którą większość kobiet pragnie mieć. Najlepszym wyborem dla tego typu sylwetki będzie płaszcz taliowany lub z wiązaniem w pasie, czyli taki, wiecie, szlafrokowy płaszcz. Są też takie płaszcze w literę A, takie rozkloszowane na dole i one też są taliowane i też mogą przepięknie wyglądać, więc tutaj też się świetnie sprawdzi taki płaszcz. Przy tej sylwetce odradza się płaszcze oversize'owe, żeby, wiecie, nie zaburzyć proporcji. Prostokąt. Kolejna sylwetka jest bardzo podobna do poprzedniej, z tym, że nie mamy takiej ładnej zarysowanej talii, tylko mamy po prostu ramiona i biodra w jednej linii, no i ta talia jest albo taka bardzo delikatna, albo jej nie ma wręcz. I przy tej sylwetce również warto wybrać taki płaszcz taliowany lub z paskiem, tak samo jak w poprzedniej sylwetce, żeby właśnie była taka iluzja tej talii, żeby zachować swoje proporcje. Trzeba uważać też na rękawy, żeby nie były zbyt obszerne, żeby tutaj nam proporcji nie zepsuły. Więc właśnie najlepiej wybrać taki taliowany płaszcz, tak jak mówiłam, lub z wiązaniem, żeby właśnie ta talia pięknie była uwydatniona. Jabłko. Ta figura charakteryzuje się szerszymi ramionami i biodrami i brzuszkiem lub tylko brzuszkiem. Tutaj warto zwrócić uwagę na płaszcz taki z rozszerzonym dołem, czyli na przykład o kroju litery A. Jeśli chodzi o długość, to dobrze jest wybrać taki płaszcz, który będzie za kolano, żeby nie był, wiecie, za krótki, żeby ta sylwetka nie była taka ciężka, żeby optycznie to wyglądało po prostu bardziej lekko. Odwrócony trójkąt. Tutaj w tej sylwetce mamy szersze ramiona od bioder, więc żeby wyrównać sobie proporcje, warto jest dodać objętości biodrom. I tutaj świetnie się sprawdzi płaszcz o kroju litery A. Przeważnie przy tym typie sylwetki mamy piękne, długie nogi szczupłe, więc warto wybrać płaszcz troszkę krótszy, żeby je uwydatnić. Gruszka lub trójkąt. Tutaj ta sylwetka charakteryzuje się większymi biodrami i udami przy wąskich ramionach. I przy tej sylwetce, jeśli chcemy wyrównać te proporcje, to trzeba dodać troszkę objętości ramionom, czyli można wybrać płaszcz taki z większym kołnierzem na przykład, żeby, wiecie, tutaj były te proporcje zachowane. I trzeba też uważać, żeby nie dodać za bardzo objętości biodrom, żeby ta sylwetka, wiecie, nie była jeszcze bardziej taka masywna, tylko właśnie chcemy wyrównać te proporcje tutaj właśnie, tak jak mówiłam, na górze przy ramionach. I na koniec jeszcze chciałam tylko wspomnieć, że warto też zwrócić uwagę na swój wzrost, bo tak jak mówiłam na początku, każda z nas jest inna. Ja na przykład stosuję taką zasadę, <laughs> że Ja jestem niska bardzo, mam metr sześćdziesiąt trzy i e, sama noszę płaszcze takie midi lub maxi, żeby ta sylwetka była troszeczkę taka, wiecie, wydłużona, wysmuklona, żebym wydawała się na wyższą. E, I właśnie to się sprawdza, takie płaszcze dłuższe, maxi lub midi, niż takie krótsze, bo jak miałam, e, zakładałam taki płaszcz do kolan, to było takie odcięcie i wydawałam się właśnie no, na niższą. <laughs> Więc to jest taki mój trik, jeśli macie ochotę spróbować, to sobie zobaczcie, czy, e, czy się będziecie czuć dobrze w takim płaszczu dłuższym, jeśli jesteście niższe. E, ale mi to się właśnie sprawdza, że taki dłuższy płaszcz wygląda, moim zdaniem oczywiście, lepiej i wyglądam na taką wyższą i smuklejszą. To jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać, jakie płaszcze nosicie, jakie lubicie najbardziej. Jestem bardzo ciekawa. Ja właśnie najbardziej lubię takie długie i z wiązaniem w talii. To są takie moje ulubione ostatnio. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.